Zawsze przy zakupie mieszkania trzeba mieć już strategię, co gdybym chciał je sprzedać, czyli już ta strategia, jak ja odzyskam ten majątek, czyli też nie kupujemy mieszkania w jakiejś okolicy, która nam się tylko podoba, jakieś na przykład, nie wiem, mieszkanie za 1 euro we Włoszech, tak? Kupimy gdzieś tam w jakimś miasteczku, które zostało opuszczone, władze dają jakieś atrakcyjne warunki, też te warunki nie są też aż tak atrakcyjne, jak to jest, jak to by się mogło wydawać.
Wow.
Będzie to trudno sprzedawalne i podobnie jest na przykład w innych krajach, jeśli nie weźmiemy pod uwagę właśnie okolicy, potencjału i tak dalej, no to też będzie tutaj, możemy mieć problem ze sprzedażą. To jest jedna rzecz, a druga to zawsze trzeba od razu zapytać, od razu sprawdzić, czy w danej okolicy jest jakaś firma, która może za nas tym zarządzać, albo czy deweloper się tym zajmuje. Jeśli nie, no to jeśli to jest okolica zupełnie gdzieś na odludziu i będziemy musieli sami się tym zajmować, no to nie ma po prostu takiej możliwości. A liczenie na to, że sąsiadka czy sąsiad pomoże, czy kogoś się tam wynajmie, no to jest takie bardzo zgubne, bo sąsiadka może się tym chcieć zająć w danym momencie, ale za chwilę może już nie chcieć, no i zostajemy po prostu z problemem.